Pierwsze przyłącze z lewej strony. Jeszcze delikatnie grzeje, bo wychodzimy z tego. 5 metrów, tak jak pan mówił, jesteśmy w ciągu głównym. Rura pełna średnica do 100 jest wyczyszczona.
No, no.
Tyle, ile ona ma nominalnie, ja nie widzę żadnego już tam na niej tłuszczu ni nic.
Nie, ja też tam zaglądałem, ja sobie sam latarkę tam wypchałem, nie?
Ale ja mówię w tej tutaj bocznej, nie?
Tak, tak, tak.
Ja tu nie widzę już nic, żeby coś było. Także ona już powinna normalnie, ta główna, stąd co idzie, powinna normalnie przepuścić. Trochę na dnie jest tutaj przy końcu, na ostatnim pół metra, tak jakby było lekkie zaniżenie rury, że tam trochę piachu zostaje na dnie.
A te pierwsze przyłącze jak dobrze będzie?
Które pierwsze? Ja mogę panu powiedzieć to, co jest tutaj na tym ciągu, a co się dzieje w bocznych, to nie wiem, bo mi tam kamera nie skręci.
Tu, z boku. No.
Ja mówię tylko to, co stąd wpuszczamy, ona idzie prosto do głównego ciągu, to jest ok.
Mhm.
A co się dzieje w bocznych przyłączach, to trudno mi powiedzieć.